Rób.
Mhm. Tak, w ogóle nie widać, że idziemy. Nie, trochę jak w grze komputerowej takie zwolnione tempo.
Jak ty się pojawisz, to na pewno będzie pięknie.
Tak. Nie, to jest elegancko.
No tu jest fajnie.
Mało ludzi.
Dobra.
To jest taki bardzo fajny wąwóz, ale nie wiem, czy jest do niego wjazd.
Wysprowało.
Powiem szczerze.
Nie wiem. Wiem, że nie umiem się tym za bardzo obsługiwać, ale zobaczymy. Spróbujemy.
Czym jedziemy, kochanie?
No właśnie. Co tu mamy dzisiaj za wóz?
Jeep Wrangler 4.0. O!
No.
I z manualną skrzynią biegów sześciobiegową. Bardzo fajnie mu te biegi wszystkie wchodzą, no idealnie po prostu. O tu jest, kurde, tylko nie wiem, czy to aj, czy to można było wjechać. Mega, ale to mega kosmiczny podjazd tam pod górę był.
Nie no, byś taką drogą.
Podjedzie ten samochód, tam mi się wydaje. Dacha nie strzeli, wiesz, żeby na boki tylko na skarpę nie wjeżdżać, to dacha nie strzeli. Czy fajnie jest ta furka zrobiona, że jest tak jakby ma klatkę bezpieczeństwa, że wchodzisz do niego, to byś nogę tak jakby wysoko podnosić, jakbyś klatkę miała. Czwóreczka.
No to racja, faktycznie trzeba tak... Już <laughs> kobieta w kietce już może mieć problem.
Próg taki jest wysoki za prawie.
<laughs> Szczególnie w jakiejś miniówie. <laughs>
Do miniówie trochę elegancko się wchodzi, czy gorzej, kotku.
No nie no, trochę może być widać, nie?
No, ja już chcę w teren. Jeździmy na tylno napędzie, czy 4x4 rzucamy?
No nie wiem, kotek.
Tu mamy stoki narciarskie, nie wiem, czy one są udostępnione dla jeepów.
Testy. <laughs>
Po jeep, pod trawa jakaś. Bo na trawie może by zamielił. No.
Jakieś motorki.
No. No jest, wyciąg narciarski oświetlony tam w prawo. O, oczyszczalnia ścieków Kazimierz Dolny. Pani na motorku, widzisz, ma miniówę, a ty nie chciałaś ze mną w miniówie jeździć.
Jaką miniówę? Ma krótkie spodenki.
A, no może i tak. Ja tam się nie znam.
No.
Coś krótkiego ma. Krótki rękawek ma, a gość przed nią zobacz, skórze, jak ubrany pięknie. Pan się wywróci, nic mu nie będzie, a pani będzie miała skórę do wymiany. Swoją własną.
Życie.
Ja to lubię, jak ty mnie obejmujesz. To tak to trochę bezpłciowe, jak tutaj pani trzyma.
Zawsze cię obejmuję, jak idziemy.
Bardzo mi miło wtedy.
No.
Co pani ma za plasterek na ramieniu? Już się przytarła się jej skóra, czy to jakiś antykoncepcyjny?
Nie wiem, kotek zapyta się, a może rzuca pani papieroski?
A, też są takie.
No.
W terenie. Dobra, już wiem, jak pojedziemy. No, rzeka kiedyś płynęła. Fajnie, chłodno, klima działa. Furę trochę ubrudziliśmy.
Troszeczkę.
Samochód piękny do testu dostaliśmy gimbala, <laughs> razem z gimbalem.
Trzeba będzie furkę umyć. Ciśnienie opuściliśmy trochę, bo strasznie skakała. A wcześniej był test bez gimbala.
Ja się boję. Tak, zobaczymy, czy będzie w ogóle jakaś różnica między stabilizacją z gimbalem a bez.
No. No, też jestem sam ciekaw. Wtedy żeśmy z góry zjeżdżali, a teraz będziemy pod górę walili cały czas. A ty mówisz, że wolisz z góry chodzić.
Okej.
A samochodem co wolisz?
No, jeżeli chodzi o wchodzenie, to na pewno nie. Kurde, nie wiem, powiem ci, że dopiero pierwszy raz w życiu w takim terenie jadę samochodem.
No ja w takim terenie uczyłem się na motorku jeździć, to WSK, trójka była. Jakiś niezbyt terenowy sprzęt, ale dawał radę.
O. A tu teraz samochodem jeszcze jedziesz.
Tam, tak, tam co zawsze wyścigi urządzałem. Góra Kwaskowa.
Okej.
To było z 24 lata temu.
Mhm.
Miałem wtedy za 12, 13.
<laughs> No. No ja miałam trochę mniej albo mnie nie było.
Tam się rajdowało.
<laughs> Co za różnica.
<laughs>
Dobra, to dojedziemy na miejsce, to będziemy nagrywać dalej.
Nie wpływa na moc. Tak, to znalazł się asfalt, to jebałbym.
Zobaczymy, czy coś da radę nagrać z ręki. Ale nie popisuj się.
Dobrze. W sensie, a może nawet na cztery koła wrzucę. Ciężko w drogę trafić.
Dzisiaj mamy nową zetkę. O Jezu, tak to wąsko. <laughs>
Kurwa, ty. On w ogóle amortyzator ma jakiś słaby, przecież.
Ej, czy my to uważaj, tu ludzie idą.
Dobra, o kurde. ABS się włącza, nie hamuje. Dobra, to biegami trzeba hamować.
Oh my god.
Może 4x4 mu wrzucę, wiesz co, będzie bezpiecznie. O, patrz, nie mogę z kolejny wyjechać. Wyjechał. Ale ich opłaciłem.
Jezus, kochanie.
A właśnie jedziemy 40-50 na godzinę, zobacz jaki hardcore.
Ale jest odczucie, zobacz, jak to jest wąsko.
Tak nie, czy wąsko to ja tego nie widzę. Ale miota nim strasznie, widzisz?
Ja to widzę, że jest wąsko i że pierwszy raz jedziesz takim autem.
O kurde, tu jest grubo. Nie, bardziej. Ja była wąski rozstaw kół, tak nie wiem, czy mogę najeżdżać przez skarpę nim. Światło mam włączone? Ma, ale nie widać.
Weź, ja się boję, że jacyś ludzie nam kurde wyskoczą.
Wiesz co, dorzucę może napęd na cztery koła, żeby w razie co hamował.
Oh my god.
Silnikiem lepiej.
To nie jest <laughs> bezpieczny sposób.
Ja nie wiem jeszcze, jakie ma ciśnienie w oponach.
To miałeś sprawdzić go najpierw!
O kurde, ale lata, on koła ma odrywa od ziemi.
<laughs> Ojej.
No. Coś trochę słabo amortyzator robi, to zawieszenie amerykańskie jakieś jest takie dziwne. No i to właśnie się uczyłem motorkami jeździć swoimi, jak byłem...
No, ojej.
Chciałem powiedzieć w swoim wieku, nie no, jak o, to na grzyby kiedyś chodziłem, jak miałem z 6-7 lat. I to jest góra kwaskowa, nie?
Urzekam się.
To są jakieś płyty zrobione, jakieś tego nie było. A prawie w ogóle silnikiem nie hamuje. I hamulcami też tak średnio. No ale przyjemnie, co? Pojedziemy na stację, spuścimy ciśnienie z opon i zobaczymy po tej samej trasie, jak pojedzie.
O matko.
Do grubiej sobie pojedziemy wtedy.
Ja nie wiem, czy ja to przeżyję.
Już chciałby się kopnąć ze sprzęgła bokiem jechać, co? Nie, w ogóle dupki nie zarzuca.
Ojej. O.
A. Żadnej prędkości nie mam, tak potęguje prędkość ten samochód.
No wiem.
No jest odczucie mega dużej prędkości.
Tak. No, czysto, czysto. Kazimierz mamy.
A po normalnej drodze?
Zaraz zobaczę.
Wysoko się siedzi fajnie.
Bardzo się wysoko siedzi, tak.
Jak w jakimś tirze. <laughs>
No, mega. Ta maska mi się podoba, że jest taka zapinana na te strzępy. Nie, po normalnej drodze okej się jedzie. Chociaż wiesz co, no chyba amortyzator z tyłu ma słabo, dlatego ten tył mu tak odskakiwał.
No mega, zarzucało tak sobie prawo, lewo i takie pływanie.
Tak. Tak, właśnie amortyzator jak nie wyjął. Oj, między gaz dobrze się robi, oj, hamulce już ma lepsze. A, bo tam, wiesz co, błoto było i po prostu hamulce źle działało. Nie wiem, kto to ma pierwszeństwo, więc szybszy ma pierwszeństwo.
Tak jest. Chcieliśmy tutaj przyjechać sobie trasą, ale niestety chyba tędy to nigdzie nie dojedziemy.
A zarosło się. No bo to jeździłem 20 parę lat temu. Dobra, to jakąś inną zaraz będę szukał. Ja było, tutaj z boku się gdzieś wyjeżdżało, no chyba, że ja już zapomniałem, bo pamięć też się mieczy, a wjeżdżałem tędy, nie, dobra, tędy nie.
Nie no, gdzie, Kuba?
Zeskoczyłby gdzieś tam, było coś.
No nie no, bez przesady, żeby zaskoczył.
Nie no, gdzie to się gdzieś zjeżdżało.
No nie no, może tu.
No. Nie, ubrudzi się wóz za bardzo, o nie.
O nie, tata cię zabije.
Tak, to nie, a chciałem tędy. Dobra, inną dziurę znajdziemy. Kurczę, jak fajnie ta skrzynia tu chodzi, masakra. Że w zecie tak fajnie chodziło. Bez kitu, pyk, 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 jedynka.
Może nam troszeczkę do końca nie wybierać wszystkich tych drgań, bo ma 10% baterii, Jezusie.
A dopiero od 3000 obrotów zaczyna coś jechać.
Nie spodziewałam się takiego obrotu akcji.
Te zegary przypominają mi się z gry Far Cry. To pojedziemy sobie normalnie na... Co jest w Kazimierzu takiego fajnego? Te wąwozy są fajne, no to podjedziemy sobie pod wąwóz. Wąwóz taki hardkorowy nie jest, ale a sobie wjedziemy do niego, żeby w cień sobie wjechać po prostu. I nie brudzić samochodu, nie wiadomo jak.
A tam można wjeżdżać?
Można. Chyba.
Chyba nie.
Jak nie można, to zjedziemy.
Tam ludzie pieszo chodzą, kotek.
Tak?
No.
Nie no, da radę, no. Przecież wjedzie ten samochód tam.
Wjechać to wiesz.
No to co chcieć więcej.
Ale chodzi o ludzi. <laughs>
Tu mamy klaksonik, będziemy trąbić.
Chyba że chcesz zrobić kręgle <laughs> w rzeczywistości.
O nie. Jak mi prawko wyjdzie, to cieszę się, że mam takiego kierowcę jak ty. W ogóle się nie przejmuję dzięki temu.
Super, kochanie, dziękuję ci.
Tu gdzieś. O, jakie coś są wszędzie asfalty. Kiedyś jak miałem te 12-13 lat i tą WS 125, później 175 jeździłem, to nie było tu takich dróg.
Piękna droga, wiadomo.
No. Nie, a dużo fajnie teraz samochód się prowadzi, jak mu ciśnienie ująłem z opon. Teraz z przodu ma 2,1 bara, z tyłu ma 1,8. Dużo jest tak bardziej komfortowy, dużo lepiej wybiera.
Wow! Pan też sobie jechał.
Dobra. O, góry!
Jesteśmy w górach.
Tak.
Co za zakręt.
Oj, bokiem pojechał. Kurczę, widziałaś to, Basiu, na asfalcie.
Skubany.
No świeży taki krótki rozstaw tych kół i on dobrze boczurami jeździ, tylko przez go łatwo obraca.
No, bardzo delikatnie jedziemy sprzętem. Pierwszy raz poznajemy go. No musi być ten fajny taki wąwozik. Nie, niesamowicie to się pozmieniało. To jest moje dzieciństwo, no tutaj się motocyklami uczyłem jeździć. Rowerami to się jeździło, do Nałęczowa na lody, tylko że w drugą stronę. <laughs> Cześć. Tylko był kolega taki, co mi ramy spawał w motorach, jak mi pękały. To nie migomatem.
No może jest nawet.
Jest, no taka zwykła spawarka była, nie migomat. A to jest pierwszy taki wąwóz jakby. To nie jest korzenny, korzenny jest tamten następny, nie?
No. No niestety będzie trzęsło.
Gimbalem i rączką trzymasz.
No rozładował się.
A to mało w sumie był naładowany od nowości, nie? Ten gimbal.
Tak, ale zawsze tak jest, że jak coś kupujesz świeżego, to jest...
Telefon też ma ze 30%.
Kurde, patrzę, myślałam, że przetestujemy już tutaj idealnie naszą stabilizację.
Aha. A tylko na asfalcie tylko testowaliśmy. A i tak będzie jakieś porównanie. Stabilizacji. Gimbal, mobile, coś tam 3.
Teraz nie ukrywam, trochę jednak też mi bardziej amortyzuje niż sama moja ta...
Tak?
No.
O.
Niedużo, ale...
Złapy, no to też ładnie zrobi. Jakieś to były tereny, wiesz, fajnie tutaj góry się tak jakby... No, wszystko się tak jakby staczało, nie?
Hmm?
Wiesz, te takie korzenie tych drzewek były na wierzchu. To jest fajnie generalnie, bo jest chłodno, nie?
No wiem.
Tutaj na spacerku byliśmy sobie iść. No już po pierwszej górce. Tada! Króciutko, co? Na rowerze jak się jedzie, to jest trochę tak zmęczenia.
No na pewno.
Jest gdzie pedałować.
Pewnie, że tak, no jednak nie porównuj roweru do samochodu.
Dobra, to teraz Basia zabiorę cię na górkę prawdziwą tą. Znaczy prawdziwą górkę. Korzenny dół! Kultowe miejsce w Kazimierzu. Nie wiem, czy tam samochodem można jeździć. O, on ma otwarty dyfer, nie ma szpery z tyłu, tylko jedno koło mu zamieniło.
No i tego już nie zamortyzowałam.
Ach. A to dużo.